Cześć, siemanko, z Łukasz i witam was od zera do farm... Od zera do milion. No, Symulator Farmy dwa tysiące siedemnaście i w tym odcinku będziemy siać. Dzięki za wszystko, mam siedemnaście godzin czterdzieści trzy wyświetlenia, sześć łapek w górę. sześć łapek w górę, siedemdziesiąt siedem subów i jeden komentarz. No i tak bardzo dziękuję. Bardzo, a to bardzo dziękuję. No i w tym odcinku będziemy siać samym. Tak. No, no i tym, no i, i tym odcinku będziemy siać. Wiem, to trochę jest brudno, trochę popracował. No i w tym odcinku będziemy siać zboża. Nie, albo soję. Nie wiem, z, z, bo nie wiem, sobie najpierw mam. Pojedziemy na to nowe pole najpierw. Tam zasejemy zboża, a tu. O, dobra. Równo są kołacza. Pojedekiel, aha, dobra. Mówię, o, no, no tak, może nawet postać. Tylko się cofnij, tyle. O, tak pięknie. Tym będziemy mm, zboże oczywiście napełniać. No, z, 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 posiało. A później będziemy, nie wiem, mm, kolejne odcinki będzie chyba nawozy będą. No, a później będzie kukurydza oczywiście i później będziemy... No oczywiście będziemy... Żniwa będą oczywiście już, bo pouszczasz powoli. A widzicie, tu trochę jest tego, na, na siew chyba starczy. Nie wiem, o ile się, nie wiem, dwa albo trzy łewki się zmieszczą i, i to wszystko. No i bardzo dziękuję. A, a to bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za łapki, tam za suby. Pozdrawiam oczywiście nowych widzów. No, no i tak będę pozdrawiam Bartka, Szymona, Marcina, Sebę, Mikasa, Radzia, Bymasa, Dżentasa, Fifola, Kubę, Kubę, Fifol, Filipa, Filipa Tercenowskiego, Czarka, Dominika Grabowskiego, moją klasę drugą C, trzecia A, trzecia B i trzecia C. No i tak po pozdrawiam. Aj.
O, ja chyba się jeszcze dwa albo trzy łyżki. Łyżki. Oczywiście no, w, w miarę duże, no trochę to potrwa, nie wiem, może pięć minut około. Nie, no. Łyżka się, no tak półtorej łyżki się zmieści. Dobra. Do tego zostawiamy i idziemy do Sameja. No, trzydzieści, nie. trzy tony, no trzy tony chyba się zmieszczą, czy jakoś tak. W miarę duże, no i właśnie jedziemy na nowe pole tam siać. Właśnie, pojedziemy tam siać oczywiście. Mamy cztery minutki. Jutro będzie skoki oczywiście. Aha, to jest zaorane, a dobra, jakiś z tym. Tak to ma talerzówkę przecież, no. Czekaj, sieje? Sieje, dobra, jest gitas. Ma majonez. Możemy tak siać. Właśnie nie muszę gr-, gr-, gruberować, bo ten ma talerze przecież. No i tak mo-, możemy robić. I te pole też zrobię na odcinku. No, trochę jest o obserwacji, no. Trochę jest dużo oczywiście. Bo ogólnie, no jak widzicie, powiększyłem je. Moim zdaniem to chyba dobrze, że powiększyłem, bo takie małe nie będzie. No dobra, finiska może być. No, tu-, tutaj trochę, no, no, no i na dwóch polach pewnie będziemy mucić oczywiście. Będzie cięcie kukurydza. Będziemy siać kukurydzę oczywiście na kiszonkę. A jak coś to może płyn na ziarko się kupi, w drugim sezonie przystawkę oczywiście. No i tak siejemy. Ogólnie bardzo fajnie się sieje tym samym czternaście na godzinkę pod... A wiecie, no to jest pod górkę, to może być trochę ciężko, ale... Na wodrę, tu nie, tu, tu, tu chyba starczy jeden zbiornicek. No chyba, ale nie, nie jestem pewien. Jutro skoki, no jutro poniedziałek trzeba iść do szkoły, we wtorek będą piłka nożna. No, no, piłka nożna, no i no, a w środa, czwartek może być Może jakieś różne gry i właśnie te różne gry się spodobały do was. I nie, i może takie coś będą, nie wiem, raz w tygodniu, albo dwa tygodnie, albo raz w tydzień, albo może być dwa odcinki w tygodniu. Właśnie jak tym czasem właśnie, jak będzie. Bo jak tak, to, to bardzo się cieszę, że się przyjęła. No, no i siejemy. Mamy sześć minut już. Prawie siedem minut, tak? No co, no no, raz, dwa, trzy, nie wiem, tak do szesnastu minut, jak mówiłem, max. Kolejnym będziemy, albo wpiszcie komentarz, czy, czy kolejnym opryski, czy siania kukurydzy. Właśnie w komentarzu, czy, czy, czy chcecie siania kukurydzy, czy, czy nie chcecie. Czy nie chcecie si siać kuk... nie oglądać siania kukurydzy, bo tak trochę w łapek, nie wiem, właśnie nie wiem, dwadzieścia wyświetleń tego było. To nie tak za dużo, ale więcej le, lepiej mieć tylko dziesięć wyświetleń albo wyświetleń jedno. Wolę więcej oczywiście. Przewniczek bardzo fajny. No chyba ja jeden będzie mieć, a kolejne pole chcę kupić. Pole numer szesnaście. Tu, no. O, szesnastkę chcę pójdę kupić. Tu i tam poszerzyć. I to, a, a to później. Na razie później oczywiście będziemy to siać. No, od razu nie, tylko później. Później się kupi te pole może, a tu jest chyba słonecznik. O, właśnie piszę komentarze, czy mam siać słonecznik, czy nie, bo ja do siedemnastki. Właśnie, czy mam tak zrobić, czy nie mam zrobić, oczywiście. osiem minut, tak już. Ogólnie szybko zleciały te ferie. No, no jak do mnie, bardzo szybko. Bardzo szybko to leciały te ferie. Dwa, dwa tygodnie tylko, ale no. Blogi może jakieś będą, nie. Może, może, ale nie obiecuję. Na pewno muszę sobie kupić kamerkę i dopiero będą blogi, a tak bez kamerki to trochę dziwnie oczywiście.
Właśnie komentarze, czy mam kupować świnie, czy nie na, na razie. Właśnie coś mogą być, a no właśnie ja potrzebuję przystawkę do o, do, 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 do naszego case'a. Przystawkę, nie wiem, przystawkę. Sprawdzimy. Właśnie ile taka, nie. No chyba tu. A to do case'a, mm, a my mamy Massey Ferguson. Chyba nie ma. E, dajmy taką zwykłą. Aha, pozdro. Ile metrów? cztery i pół metra za trzydzieści dwa. No, no ja mówiłem, chwilkę trzeba poczekać za świniami, bo na trzeba mieć kasy trochę, a ja trzydzieści osiem euro przecinek sto czterdzieści jeden, a tam to trochę kaskę trzeba mieć na świnki, to tam może sprzedamy kukurydzę i tak sprawdzimy właśnie czym ile tam kaska, bo ma jeszcze chyba w binach zboża. No. No to może, nie wiem, może sprzedać później, nie wiem, na, na odcinku wywóz zboża przed żniwami, no to, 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 to możemy na jakimś odcinku tam zrobić. Ale bardzo fajnie się sieje. dziewiętnaście na godzinę i z czym siać można. No. Nie, wiecie, na, na pod górkę to trochę wolno się sieje, a jak pod górkę, no to dziewiętnaście ze spokojem. No i tak idzie nas siewniczek. W ogóle to tylko będziemy jednym siać siewnikiem, bo po co tyle. Wolę same, bo trochę kasy się oszczędzi. I to stawiam, jest za dziesięć dwunasta. Czasami może to, no około tak o piętnastej może już będzie na kanale, albo coś po piętnastej. No. Może coś po piętnastej już będzie na, na moim kanale, bo po co tak prę-, prędko? Może skończymy na tym odcinku. Ba-, ba-, bardzo się cieszyłem, że no skończymy. A jak nie, to, to trochę dłuższy zrobię i tyle. Żeby to skończyć oczywiście tutaj tym na odcinku naszym. Mam już dwanaście minut. Trochę jest tego odcinka. Ale raz, dwa, trzy po sprawie.
Ogólnie wpiszcie komentarz, czy mam zrobić taki pół godziny oczywiście. Ja, albo live mogę zrobić, nie wiem, na żywo, nie wiem, godzinkę. No. Mogę tak zrobić, nie wiem, w tygodniu. No. No właśnie, to piszcie komentarz, czy, czy mam takie coś zrobić, czy nie. Czy mam nagrać tylko po, po godzin, pół godziny. Nie wiem, mogę też, nie wiem, muczynie zboża albo kukurydzę możemy zrobić. No. Możemy takie dwa, dwa, dwa odcinki nagrać, nie wiem, z go, po, pół godzinnego. No, to było w piętnaście. Teraz nagram pół godziny i tam się do was spo, spodoba, bo ja już, nie wiem, sto dwadzieścia chyba wyświetleń czy jakoś tak. No i się bardzo spodobał. No i tak nie wiem, możemy zrobić tutaj siedemnaście. Na raz pewnie to zabiorę, albo nie nawet. O, trzynaście minut to pojedziemy na farmę i będziemy kończyć. No. Taki na spokojny ten odcinek nagrałem. Bez pośpiechu. Oj, nie zabrałem, szkoda. No dobra, cofnie się i tyle. O, czternaście minut, tak no. Ja mówiłem tak do szesnastu minut max, ale jest bardzo fajny samejek. Bardzo się fajnie się sieje. Pszenicka. No. Ogólnie się tylko trochę się użyło. No. N. No nie N, kurde. No. piętnaście minut, taki będzie krótszy trochę odcineczek. Trzeba trochę dokładnie. No i jedziemy na farmę już. Bo już skończyłem na, na... Nie, drugiego pora nie będę ro, robił na odcinku, bo po co mam już piętnaście minut? Tak ponad. Się pojedziemy na, na farmę i tyle. No. Samek bardzo fajny. Polecam kupić siedemnastki, jak ktoś nie ma jeszcze tak. Bardzo, bardzo polecam to kupić.
Jak ktoś nie ma, to bardzo, bardzo polecam. No, kupcie sobie siedemnastki. Jest też bardzo fajno. No co? A i właśnie, a, bo co tu Płotek też zrobił tutaj ma Mafia Solec, jak tu ogląda tam Brązka i, i Adama. On, oni też mają, bo oni mają od zera do farmera, no. To dajcie łapkę, dajcie suba, piszcie komentarz, czy, czy, czy na drugim odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa.